Siemka, witam w kolejnym odcinku Isaaca i dzisiaj gramy sobie challenge system solarny. Nie mam tego challenge'u jeszcze zrobionego, kurde, biblioteka, może tutaj wejdziemy sobie. Nie mam zrobionego, a to jest taki, nie wiem, pierwszy od góry challenge, jaki muszę wykonać, więc zrobimy sobie. Chyba zacznę powoli robić te challenge, bo z niektórych są nawet fajne itemki, niektóre są useless. To jest pierwszy odcinek z Isaaca, odkąd wbiłem 1000 subskrypcji, za co wam dziękuję. W ramach podziękowania będzie zrobiony serwer Minecrafta dla widzów. Zachęcam do grania, serwer startuje mniej więcej za tydzień, albo czwartek, albo piątek, zobaczymy jeszcze. I do rozdania mam skiny. Żeby wziąć udział, wystarczy dać reakcję na Discordzie pod komentarzem, który już zostawiłem, dlatego zapraszam na Discorda. Link jest pod profilem na YouTubie. I co jeszcze? A, do rozdania są 3 skiny dla widzów, wszystkich, 2 dla wspierających i 3 skiny można właśnie otrzymać poprzez granie na serwerze. 3 skiny otrzymają najbardziej aktywni gracze, którzy zrobili, nie wiem, najbardziej kreatywne albo ładne budowle. O, Tears Down, tutaj akurat nic nam to nie zabiera. Serwer będzie bez modów, po prostu survival, pluginy powgrywam, wiadomo. Będzie można sklejmować sobie teren, żeby nikt tam nie niszczył. Będą również rangi, ale to będzie tylko ranga, po prostu gracz, no i wspierający. Wspierający będzie miał trochę większą działkę i więcej set home'ów do ustawienia. Domyślnie będzie pewnie 2, a dla wspierającego 4. Mniej więcej tak to na razie planuję, zobaczymy, jak wyjdzie. Serwer, nie wiem, będzie miesiąc, będzie 2, zobaczymy, ile osób będzie grało i jak aktywnie. Też będzie live otwierający serwer, dlatego zapraszam i na tym live'ie będą rozlosowane już te 3 skiny dla widzów. No i żeby wziąć udział, tak jak mówiłem, wystarczy dać reakcję. Skiny wiadomo, nie są jakieś drogie, są za 4 dyszki, za 2 dyszki. Chciałem po prostu dać więcej skinów, a trochę tańszych, żeby więcej osób mogło wygrać. Uważam, że to jest lepsze niż rozdanie po prostu jednego drogiego skina. Chyba że wy macie inne zdanie, nie wiem, jak wolicie. O, nie wiem, po co ja tu wchodziłem. Co my w ogóle mamy tu pokonać? Chyba tylko serce. O, i dzisiaj, w sumie dzisiaj dodam ten odcinek, jak nagrywam, to jest sobota, bo teraz no nie mam czasu za bardzo na nagrywanie na zapas, ale będę musiał chyba, bo za tydzień zaczynam urlop, nie będzie mnie, komputer zostaje. Dlatego, żebyście mieli coś wrzucane, to chyba sobie albo jutro, albo no już jak zacznę urlop, to jeszcze powiedzmy 2 dni będę i przez te 2 dni chyba będę nagrywał sporo, żeby no ustawić tam w harmonogram, żeby się automatycznie wrzucało.
Bo nie chcę robić takiej przerwy na kanale, wiadomo. Nie wiem, jak to zadziała na algorytm. Na razie działa jako tako, więc wolałbym tego nie zapeszać. No i dzisiaj wieczorem planuję streamka, dlatego zapraszam. Nie wiem jeszcze, jakie gierki będą. Zastanawiam się, Isaac, LOL, Margonem chyba nie, ale nie wiadomo, może będzie. Albo w ogóle jakaś inna gierka jak ostatnio. Fajnie się grało, ale Once Human już chyba nie będę grał na streamku. Jakoś tak za bardzo mi się nie podoba to, że te questy są tak forsowane. Wiadomo, możemy je chyba olać i nie robić. Ale no gra nas bardziej na nie prowadzi niż na taką samodzielną rozgrywkę. To mi się tak średnio podoba. Chociaż granie właśnie... O, a może w Minecrafta zagramy? Może sobie zagram. Gram chwilowo na serwerze z kolegami. I tam w sumie z modami. Tam jest paczka Valhelsia czy coś takiego. Robię swoją kolonię. Mine Colonies chyba jest tam mod wgrany. Wczoraj zacząłem, mam chyba 2 czy 3 budynki, więc może sobie po prostu w tego Minecrafta pogram. Taki streamek z Minecrafta przed serwerem, powiedzmy. Może będzie fajnie. Jak nie, to zmieni się gierkę, może do Lola będzie parę osób. Jak się ktoś znajdzie, to piątką, czy nawet w mniej osób chętnie zagram. O, dzisiaj fajnie mi się grało w Lola. <laughs> Miałem chyba z 30 killi. No wiadomo, na normalu, nie na rankedzie, ale grałem na Katarinę, co miała milion maestrii, to już powinna ogarniać mniej więcej. Ja grałem Fizzem. Nie wiem w sumie, czy to jest kontra, czy nie, ale grałem na dobre Katariny i dobre Katariny mogą sobie no, radzić z Fizzem, więc nie wiem, ale ciężki to był mecz. Miałem jeszcze Gina 15, 0-15, o, trzeba podkreślić. Pewnie shortsa zrobię, taki skrócik meczu, króciutki, albo jakieś fajniejsze zagrania. No, bo ostatnio bardziej w te shortsy jakoś idę. Znaczy bardziej idę. Staram się, żeby codziennie albo przynajmniej co 2 dni był shorts. Żeby nie robić takiej przerwy na kanale. Albo filmik, albo shorts. No nie podoba mi się ten challenge. Trzeba znaleźć serca. Nawet nie mogę tych kup zniszczyć. Chyba że bombą. O! Dobra, HP i chyba jakiś itemek będzie. Jak nie, to gold. Gold też dobry, bo pójdę kupić serce.
O, albo bomby i... No jest jeden goldzik, okej. Dobra, fajnie jakby wleciał na Angel Room. Chociaż, nie wiem, większość itemów to przez to, że nie mamy łez, może słabo działać, albo nawet nie działać. Dobra, niebieskie serce broni. No i nie udało się, ale dostajemy trochę HP. Ręcz też nam nic nie daje raczej. O, dobra, HP-ki, itemek, Gapiego raczej nie będziemy mieć. I chyba by nie działał nawet na tych muchach, chociaż nie mam pewności. O, damage. Damage jest nam potrzebny. Jeszcze dobra. A nie, nie dało nam tego. Zgniłego serca, szkoda. Chyba musimy mieć full HP, żeby to dało? Nie wiem. A nie, dało, tylko jakoś teksturka się zbugowała. Teraz to jest, coś z tym HP dziwnie się dzieje. Albo wygląd jest przez jakieś mody zepsuty, albo nie wiem. Teraz wyczyszczę pokój i powinny muchy się pojawić. No i są. O, Joker. Dobra, tu mamy na razie 100% i powinno zostać. No wątpię, że tyle HP stracę. Więc zostawię sobie Jokera na następne piętro. Serio? Dobra, muszki niech strzelają. Kleszcza bierzemy, to się przyda. Nie, wszystkie muchy. Dobra, ale jest serducho, jest bosik. Zróbmy tak. Dobra. Co to dawało? A, HP up po prostu. Tutaj damage i HP, okej, git. Idziemy w dół i od razu Jokera używamy. Jest Angel Room, tylko prawo. Okej. Nie pamiętam, co to dawało nawet. O, weźmy kartę, co to będzie? The Sun. Zostawimy to niżej, jak będziemy już w Wombie. Ej, w sumie to jak mi naspawni tych much, to dla nas lepiej. No, ale sam się zabił nimi w sumie. Wolałbym bomby niż klucze. Tak, kolejne serducho. Shot speed down. No i jest matka. The Sun chyba też robi 100 damage'a bossowi. To może zostawimy sobie nawet na serce. Dobra. Kupa daje nam damage, to jest dobre. No i git. Mamy. Okej. Monetka. Chodzimy niżej, nie bawimy się w boss rusha, na pewno nie na tym.
Dobra, używam już tutaj. Na piętrze z sercem to sobie jakoś poradzimy. Nie no, na takich kupach tyle HP stracić? Chyba 3 hity tu dostałem. Ale też nie jestem cierpliwy do czegoś takiego. O, tutaj... A, karta. Bo ja jak najszybciej chciałbym pokój wyczyścić, a z tymi muchami to trzeba właśnie czasem poczekać na pełny obrót, żeby no bezpiecznie móc zaatakować. O. Team Sale. Ale lecimy w dół. Mały skrócik będzie. O, najlepszy przeciwnik. No i dobra, bosik. O, taki. Chyba użyję sobie bombki. On jest dosyć tankowaty. Nie no. Nie jest fajnie. Nie no, bomba musi iść w ruch. Dobra, git. Nie, nie git. Okej, trzeba się skupić teraz. Dobra, dostał. Chociaż tyle. Czemu tam to się tak szybko odbiło? Okej. Jest, serduszka. Dobra, jeszcze dog food. To nas leczy? Ta, trochę. Próbujmy. Nie, to tacy przeciwnicy tutaj. No i właśnie to jest to. Trzeba czekać na obrót. I tą... No niebieską czy czerwoną właśnie. Dobra, czerwoną na szybko. Okej, jeden został. Ale HP odnowione. Oj. Serio zdążyła mnie ta macka uderzyć? Nie wiedziałem, że ma taki szybki speed attack. Jest bomba, przyda się na serducho. Ile tych łap? Za dużo coś. Dobra, moneta się nie przyda już.
Git. Okej, taki pokój może być. Jakby HP za to dostać, to byłoby fajnie. Oj, tutaj nie fajnie. Jeszcze te czerwone kupy. Chociaż, dobra, jakoś idzie. Nie, no na końcu. Okej, jedno HP. Czy zrobimy na tym buildzie serducho touchless? Czy w ogóle dojdziemy do serducha, bo mogę jeszcze na pająkach paść. Dobra. Nie, no nie ma HP, ale jest bomba chociaż. Może być ciężko. Czemu się na mnie Ej, no zrespiło się oko na mnie. To było niesprawiedliwe jak nie wiem co. To nie bez znaczenia, czy mamy jedno HP, czy trochę więcej, bo i tak jesteśmy na hita. Znaczy, czy pół, czy jedno. Nie fajnie. Zakupą? Tutaj to tylko unikanie i muszę liczyć, że serce pokona te stworki. Okej, padłem. <laughs> No trudno. Nie wiem, nie podoba mi się ten challenge. Od początku mi się nie podobał. No dobra, dzięki za obejrzenie i zapraszam do innych odcinków. Zrobię sobie to chyba poza nagrywaniem. Cześć.